Przybyliśmy pożegnać generała brygady Jana Podhorskiego, harcerza, weterana września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i Powstania Warszawskiego, uczestnika pierwszej i drugiej konspiracji, ściganego i więzionego przez gestapo i przez władze stalinowskie, cenionego pracownika i specjalistę, nestora i lidera środowiska kombatanckiego, dobrego męża, ojca, dziadka i pradziadka. Jesteśmy tu, by godnie i z należnymi honorami towarzyszyć w tej ostatniej drodze i dać wyraz wsparcia najbliższym, do których kieruję wyrazy swojego najgłębszego współczucia. Kolejny bohater polskiej wolności odchodzi na wieczną wartę. Żegnamy dziś człowieka, który na służbę Rzeczpospolitej wstąpił już we wczesnej młodości i który na tej służbie pozostał wierny do samego końca.
Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą!